Dzień dobry, przed nami ostatni tydzień starego roku i pierwsze dni nowego roku, co spowoduje, że wszyscy będziemy tęsknić za czymś nowym, a szczególnie znaki ogniste, czyli barany, lwy i strzelce, które w Sylwestra czeka całkiem niezła zabawa, a potem nowe wyzwania. Barany spędzą Sylwestra zamyślone nad tym, co chciałyby osiągnąć w roku 2020. Księżyc w znaku ryb przestrzega Was i w Sylwestra, i w Nowy Rok przed uleganiem zbytnim emocjom, przed topieniem smutku w morzu alkoholu. Lepiej się bawić i tańczyć, dlatego że już 2 stycznia poczujecie olbrzymi przypływ energii. Księżyc w Waszym znaku zodiaku sprawi, że zobaczycie różne trudne sprawy w zupełnie innym świetle, a od 3 stycznia Mars, który znajdzie się w trygonie do Waszego znaku zodiaku, zachęci Was do aktywnego trybu życia, do brania się za bary z różnymi trudnymi sprawami i poczujecie też, że macie we wszystkim o wiele więcej szczęścia. Lwy mogą być trochę nerwowe. Tuż przed Sylwestrem różne osoby będą chciały od nich zbyt wiele, będą próbowały namówić je na jakieś zmiany planów. To się nie do końca będzie lwom podobać. Trzymajcie nerwy na wodzy, to już ostatnie chwile kwadratury Marsa do Waszego znaku zodiaku. Sylwester mimo wszystko będzie bardzo udany, będzie bardzo wesoło. Wenus w opozycji zapewnia Wam powodzenie w miłości, a potem poczujecie, że możecie trochę bardziej być wolni, swobodni i kiedy wszyscy będą myśleć i planować pracę i różne inne ważne zadania, Wy od piątku, kiedy Mars znajdzie się w trygonie do Waszego znaku zodiaku, będziecie raczej myśleć o wyjazdach i dobrej zabawie i temu szczęście będzie bardzo mocno sprzyjać. Strzelce też będą w całkiem niezłych humorach, ale w Sylwestra mogą być uczestnikami różnych dziwnych towarzyskich wydarzeń. Uważajcie na plotki, uważajcie na różne intrygi, nie pomagajcie różnym osobom, które mogą mieć jakieś konszachty, nie wiadomo z kim, dlatego że księżyc sprawi, że będziecie bardzo dobrze dla wszystkich chcieli, ale ktoś może Was wykorzystać, więc lepiej pomyślcie o swoim własnym szczęściu w miłości, dlatego że planeta Wenus, która znajduje się w sekstylu do Waszego znaku zodiaku, dobrze zapowiada po prostu zabawie. I od piątku strzelce poczują olbrzymi przypływ energii. Mars wkroczy do Waszego znaku zodiaku. To będzie idealny weekend, żeby uprawiać sport, żeby aktywnie odpoczywać, ale też Mars radzi unikać kłótni i trochę jednak zadbać o zdrowie i bezpieczeństwo, zwłaszcza jeżeli urodziliście się na samym początku znaku. Znaki ziemskie, czyli byki, panny i koziorożce, podejdą do Sylwestra i Nowego Roku ze spokojem. Byki będą przede wszystkim planować, co będą jadły i gdzie będą się bawić. W Sylwestra i w Nowy Rok Księżyc bardzo sprzyja różnym rozrywkowym planom, więc będziecie w dobrym humorze. Ale Wenus, która jest w kwadraturze do Waszego znaku zodiaku, radzi też nie zasiadać w kapciach przed telewizorem, bo może się okazać, że na jakiejś dużej imprezie na balu błyśniecie i jednak będzie całkiem wesoło.
I w życiu byków zrobi się trochę spokojniej od piątku, kiedy Mars przestanie tworzyć opozycję do waszego znaku zodiaku i okaże się, że ludzie was mniej złoszczą i że generalnie jest to dobry czas, żeby też pod wpływem trygonu Merkurego do waszego znaku zodiaku po prostu jechać na ferie i jeszcze sobie trochę ten świąteczny czas przedłużyć i odpocząć. W dobrych humorach będą panny. Panny będą przede wszystkim planować wyjazdy i podróże. Merkury, który jest w trygonie do waszego znaku zodiaku, sprawi, że będziecie się świetnie czuć, ale nie w domu. Będziecie chcieli uciec na imprezę, na jakiś długi spacer, na wycieczkę. Więc bardzo dobry czas, żeby być z przyjaciółmi, cieszyć się życiem, szukać też nowego hobby. A w Sylwestra i w Nowy Rok Księżyc w opozycji do waszego znaku zodiaku może wam przynieść różne ciekawe nowe znajomości. Koziorożce będą wszystkimi rządzić. Słońce, Merkury, Jowisz, Saturn i Pluton w waszym znaku zodiaku. To jest wielka koniunkcja pięciu planet. Spowoduje, że nawet kiedy będziecie się bawić i tańczyć, część waszej głowy będzie myślała nad różnymi bardzo poważnymi planami. I w Sylwestra rzeczywiście szalejcie, ale potem warto będzie się za różne trudne rzeczy zabrać. Planety będą Wam bardzo mocno pomagać, Słońce wytycza Wam kierunek, Jowisz pokazuje, na czym możecie zyskać, więc układajcie dalekosiężne plany, bo w tym roku będą one miały szansę się ziścić. Tylko w piątek i sobotę, kiedy Księżyc znajdzie się w kwadraturze do Waszego znaku zodiaku, trochę odpocznijcie, wyśpijcie się, nie spieszcie się, bo i tak wszystko się pięknie będzie Wam udawać. W bardzo dobrych humorach będą znaki powietrzne, czyli bliźnięta, wagi i wodniki, którym przez cały tydzień sprzyjać będzie planeta Wenus. Bliźniaki w Sylwestra mogą być trochę marudne, ale w końcu się rozkręcą. Księżyc w kwadraturze radzi nie dopasowywać się do przyjaciół, którzy mogą mieć jakieś swoje koncepcje, tylko iść tam, gdzie wy czujecie, że będziecie się dobrze bawić. I bliźniaki, od piątku uważajcie na zdrowie, panujcie nad nerwami. Mars znajdzie się w opozycji do waszego znaku zodiaku. To zachęca do uprawiania sportu i aktywnego odpoczynku, ale nic na siłę, z nikim się nie ścigajcie, dlatego że Mars czasami powoduje, że bliźniaki chcą robić kilka rzeczy naraz i po prostu nie dbają o swoje bezpieczeństwo. Za to wagom nie grożą w tym tygodniu żadne trudności i żadne komplikacje. Wy będziecie się świetnie bawić. Trygon Wenus zapewnia Wam olbrzymie powodzenie w miłości. Jowisz powoduje, że będzie mniej domowych problemów, sporów i awantur, więc śmiało wybierajcie się na wyprzedaże, dbajcie o swoje piękno i urodę. A od piątku Mars będzie sprzyjał też temu, żebyście się więcej ruszali, trafili na fitness, na siłownię, na jogę, co tam lubicie najbardziej, trochę ruchu bardzo dobrze wagom zrobi. Wodniki za to dalej pod wpływem Wenus. Będzie przemiło, będzie fantastycznie. Księżyc będzie Wam też bardzo mocno w tym tygodniu sprzyjał. W poniedziałek będzie w Waszym znaku zodiaku. To jest dobry moment, żeby zaplanować wyjście na jakieś wielkie, wielkie imprezy. Jedyne, na co mogą trochę wodniki narzekać, to jest zdrowie. Mars ostatnie chwile tworzy kwadraturę do Waszego znaku zodiaku, więc dbajcie o swoje bezpieczeństwo. Od piątku zrobi się jeszcze przyjemniej, ale już od piątku pomimo weekendu będziecie trochę układać różnych zawodowych planów, którymi się będziecie zajmowali w przyszłym tygodniu.
Znaki wodne, czyli raki, skorpiony i ryby, też będą optymistyczne i bardzo silne. Raki będą chciały zorganizować idealną imprezę, znowu będą się o wszystkich troszczyć, znowu będą chciały zadbać o cały świat. W Sylwestra będziecie łagodzić kłótnie, będziecie sklejać złamane serca, będziecie wszystkim pomagać, ale pamiętajcie też o sobie, bo księżyc w trygonie do waszego znaku zodiaku zapowiada wam bardzo udaną zabawę. I w czwartek, w piątek i w sobotę też trochę zadbajcie o to, żeby było Wam ciepło, miło i wygodnie, bo w piątek i sobotę księżyc w kwadraturze do Waszego znaku zodiaku może spowodować, że ludzie jednak będą chcieli zbyt, zbyt wiele od Was i trzeba będzie po prostu zwolnić tempa. Skorpiony trochę mogą być nerwowe. Mars jeszcze jest w Waszym znaku zodiaku do czwartku, a więc będziecie chcieli, żeby wszystko było szybko, konkretnie, z bardzo dużą dozą precyzji. Inni ludzie mogą wydawać Wam się zbyt powolni, mało pomocni, po prostu irytujący, więc lepiej nie spotykać się z tymi, z którymi nie jest Wam miło przebywać. Na szczęście Sylwester bardzo udany, bo księżyc w trygonie przyniesie Wam miłe towarzystwo i zapewni Wam bardzo dobry humor. A spokojniej w życiu skorpionów zrobi się od piątku, kiedy Mars wreszcie opuści Wasz znak zodiaku. Będziecie mogli odpocząć, obejrzeć sobie dobry serial, pograć w grę i nie trzeba będzie odbierać tylu telefonów naraz. Ryby za to z przyjemnością będą różne telefony odbierać, dlatego że Merkury w sekstylu do ich znaku zodiaku sprawi, że ryby będą chciały wyjść z domu, jechać na fajną imprezę, ruszyć gdzieś na wycieczkę. Szczęście sprzyja rybom w podróży, będzie bardzo dobra zabawa, poznacie bardzo dużo nowych i życzliwych osób, a w Sylwestra i w Nowy Rok Księżyc w waszym znaku zodiaku sprawi, że będziecie gwiazdami towarzystwa, będziecie też mieli olbrzymie szczęście w miłości. Tylko ryby, uważajcie od piątku. Mars znajdzie się w kwadraturze do waszego znaku zodiaku, więc podobnie jak bliźniaki, w podróży uważacie, pilnujecie kluczy i telefonu, bo możecie być trochę roztrzepani, a to czasami kończy się nerwowymi sytuacjami. Dziękuję, życzę wszystkim wspaniałego Sylwestra, udanego początku roku 2020 i zapraszam do obejrzenia filmu, w którym Izabela Podlaska-Konkel opowie o tym, co będzie się konkretnie działo w poszczególne dni tygodnia. Zapraszam też do subskrybowania naszego kanału. Dziękuję.
Jeśli chcesz być na bieżąco z tym, co dzieje się na niebie, subskrybuj nasz kanał. Zapraszamy!